Dolny Śląsk to przecudne miejsce. Tu są góry, tu są lasy, ale jest też woda. Można odpoczywać nad wodą i można odpoczywać na wodzie. Jesteśmy w tej chwili na Odrze. Przepiękne miejsce, można zwiedzać Wrocław także właśnie z tego poziomu, ale bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jak widzicie, wojewoda, nie wojewoda, kapok musi być i dbamy o to bezpieczeństwo. Ale oprócz dbania o bezpieczeństwo musimy też zachwycać się tym, co jest naokoło nas. Zapraszam na Dolny Śląsk.
Pamiętajmy, jesteśmy na wakacjach, wchodzimy do wody tylko w miejscach wyznaczonych, tam gdzie są ratownicy. Bezwzględnie musimy się podporządkować ratownikom. Czerwona flaga, zakaz kąpieli, biała, kąpiemy się. Na wodach otwartych korzystamy tylko i wyłącznie z miejsc bezpiecznych, które nie są objęte zakazami kąpieli.
Czego nie robić nad wodą? Przede wszystkim nie wolno spożywać alkoholu. Stwarzamy w ten sposób zagrożenie dla siebie i dla osób wokół nas. Przede wszystkim musimy również pamiętać, by nie wchodzić do wody bez opieki, nie puszczamy małych dzieci samych do wody, nie kąpiemy się w miejscach samotnych, ponieważ w momencie, w którym coś nam się stanie, nie będzie miał kto wezwać pomocy. Warto pamiętać też o tym, by nakładać wszelkiego rodzaju filtry U V, by chronić się przed poparzeniem słonecznym oraz by małe dzieci, wchodząc do wody, miały kamizelkę, rękawki bądź koło dmuchane, co zawsze pomoże im w utrzymaniu się na powierzchni wody.
Przy brzegu, jak możemy udzielić pomocy? No każdy powie, podajmy gałąź. No, ciężko jest znaleźć, szczególnie w mieście, w centrum miasta, cztero-pięciometrową gałąź, bo one są na wysokości przeważnie, ale możemy tu zastosować inny sposób. Dorosły człowiek, żeby się utrzymać na lustrze wody, potrzebuje wyporności około dwa i pół litra powietrza, czyli butelka dwu i pół litrowa zakręcona wystarczy, żeby dorosłego człowieka utrzymać na lustrze wody. Takie, powiedzmy, mini koło ratunkowe. Pamiętajmy też, że ta butelka rzucona na wodę, no ciężko będzie do złapania, nawet dobry pływak jedną ręką nie złapie tej butelki, dwoma rękoma osoba tonąca też nie złapie, bo będzie to raczej niemożliwe. Ale jeżeli tą butelkę zakręconą wsadzimy do ubrania, ściągniemy spodnie, ściągniemy bluzę, zawiążemy nogawki, do nogawki czy do rękawa wsadzimy butelkę, zawiążemy, będziemy mieli taki pakunek, który będzie łatwo, łatwy do uchwycenia w wodzie. No, jeżeli te butelki będą mniejsze, półlitrowe, litrowe, to trzeba tych butelek więcej tam dopakować.
Również musimy pamiętać to o tym, by stosować się do wszelkich wskazań ratowników. Jeżeli ratownik mówi, że nie kąpiemy się, nie wchodzimy do wody. Jeżeli ratownik mówimy, mówi, żebyśmy podeszli bliżej brzegu, podchodzimy. Wszelkie Polecenia ratownika nie traktujemy jako wskazówkę, jako polecenie. Również musimy pamiętać, by nie wypływać za boje, tak? Jeżeli jest wyznaczone kąpielisko, nie wypływamy poza nie, ponieważ tylko i wyłącznie kąpielisko jest akwenem sprawdzonym, bezpiecznym.
Pamiętajcie, jakiekolwiek zdarzenie nad wodą, dzwońcie na numery alarmowe. Na Dolnym Śląsku numer ratownictwa wodnego dziewięć osiem cztery lub sto dwanaście, europejski numer alarmowy. Oba numery razem współpracują, uruchamiają cały system ratownictwa wodnego.